Tak na szybko. Przed dzisiejszym odcinkiem chciałbym was zaprosić na najlepszą stronę do wymieniania skinów. Trade Skins Fast. Link do strony w opisie.
Ja spróbuję rampę do prawej przeskoczyć od razu może.
WP.
Na busie, mało ma.
I za hangarem.
To znaczy mało?
Dobra, jestem, on nieobity jest.
Fulla ma, no.
Wie, że kryje rampę, więc może się spodziewać.
Spokojnie.
Nie, no dobra.
Ale żeby koledzy tak szczerze, to Izak nie szanujesz, co? Co jest?
Surrender, surrender dali.
Nie rozbroiłem, e!
A, surrender dali.
No kurwa.
Kiedyś wygrałeś ze mną na lanie z Luszem, jak byłeś w składzie. PGA, stary, 2012.
A tak, to był pierwszy lan CSGO.
Pamiętasz? Tak. Dokładnie.
Ja pamiętam, jak kapitan twojej drużyny krzyczał na ciebie.
Tak.
Bo ty mówisz, nie mam siły grać, coś tam.
No bo byłem zmęczony, nie?
A kapitan ci odpowiedział, ale do 5 rano to miałeś siłę balować.
<laughs>
Tak się odpowiedział kapitan. Ja to pamiętam, nie? Jeszcze to wtedy my jak graliśmy ten...
Jakby ktoś się pytał, kurde, czy sobie zainstalować Windowsa 10, to tak, zainstalujcie sobie na śmietniku, zainstalujcie tego Windowsa 10, bo się do niczego innego nie nadaje.
A co ci nie podoba się?
Jakiś update był do Windowsa, kurde, mi FPS-y spadają.
Ale to tylko... Tylko zawodnicy pokroju Skowerski i Janowicz zainstalowali tego update'a. I mieli problemy. Tylko...
No ale widzisz, ale to bo się, a samo mi się zaktualizowało, nie?
Samo.
Samo, samo. I najlepsze jest to, że ja nie miałem opcji, na przykład parowóz też to zainstalował i miał opcję cofnięcia do poprzedniej wersji systemu.
To ja mam szczęście, że mi się nie zainstalował.
A ja nie miałem, nie mam takiej w ogóle opcji w Windowsie.
Słuchaj, a pewnie ci się pojawiło, że jakaś tam opcja z tabletami, malowanie i ty od razu to włączyłeś i się zaktualizował.
Dawaj ready.
Malowanie.
Była taka opcja z malowaniem i ty to zaakceptowałeś na pewno.
Co?
No, coś było.
O, nice. Jeszcze $600 zarobiłeś, patrz.
Brawo. Dam kołacha komuś. Kto chce, masz tam.
Dzięki.
Też?
Gram AWP.
Tak, za system.
Też gram AWP.
Poka. AWP.
Dobra.
Poka, poka dupę.
Piotrek!
O Jezu.
Zaraził.
Nie no.
Zaraziłem się już niestety.
Tak.
Boję się tego maina.
Się nie bój. Ja znajduję zaraz.
Ja pod wentem jestem.
Albo nie znajduję, jak nie ma.
Jebany.
Nie wiem, czy wiesz, że musisz kontrol puścić.
Dać ci flash main?
Na razie nie.
Zagapiłem się.
No i
Pod boostem gdzieś, ja to smokuję.
Kurwa, cover!
Kurwa, nic nie widzę.
Masz smoka, Izak?
Tak.
Co za gość, 3 razy musiałem skakać, bo nie trzymał, bo
Drzwi otworzył, o kurwa.
Znajduję przy Tam daję smoka za
trzymał kod.
Jest na domku chyba.
szybko.
Na domku jest.
Otworzysz?
Ja otwieram i od razu wceluję.
Tylko wybiegajcie od razu wybiegajcie, od razu.
No.
Leży.
Flashuję za besa, odwróć się.
Nad kurnikiem gdzieś.
Nad!
Jest nad kurnikiem, tak.
Leży.
Brawo.
Brawo.
Ja mam plecy, mam plecy.
Trzeba.
Plecy patrzysz?
Tak.
Dobra, chuj tam.
Nie lubię tych dram trochę. Takich tutaj naszych. Podobno Bruno jest, ale nie mierzone. Dobra, cicho.
Ale co ty masz, kurwa, ty? Pierdolcu jebany, ty. Się sapiesz już od dawna do mnie, kurwa, weź się odpierdol, koleś, ty.